Jestem Katarzynką, to oczywiste, że Jezus jest moim najukochańszym oblubieńcem.
Jestem Katarzynką i to oczywiste, że żyję we wspólnocie.
Jestem Katarzynką, więc to oczywiste, że pracuję z dziećmi.
Jestem Katarzynką, to oczywiste, służę najbardziej potrzebującym. Pozdrawiam.
Jestem Katarzynką. To oczywiste, że słucham Ducha Świętego i staram się być otwarta na znaki czasu.
Jestem Katarzynką. Oczywiście jestem gościnna.
To jestem Katarzynką, to oczywiste, że kocham Maryję.
Jestem Katarzynką. To oczywiste, że kocham błogosławioną Reginę Protmann.
Jestem siostrą Katarzynką i to oczywiste, że pomagam najbardziej potrzebującym.
Jestem Katarzynką, a zatem to oczywiste, że w moim sercu są słowa, jak Bóg chce.
Jestem Katarzynką. To oczywiste, że moją patronką jest święta Katarzyna.
Jestem Katarzynką. To oczywiste, że żyję tajemnicami paschalnymi.
Jestem Katarzynką i kocham swoje powołanie.
Jestem Katarzynką, to oczywiste, że kocham mieszkańców Braniewa i nie tylko.
Jesteśmy Katarzynkami. To oczywiste, że jesteśmy radosne.